W dzisiejszym materiale przedstawię Ci odcinki kreskówek tak kontrowersyjne, że zostały zakazane. Jeżeli chciałbyś więcej materiałów tego typu na kanale, nie zapomnij ocenić tego filmu i go skomentować. Laboratorium Dextera było jednym z największych sukcesów animacji z lat dziewięćdziesiątych. Lekceważącym przesłaniem wszystkiego, od ambicji z epoki kosmicznej po bohaterów akcji Marvela. W jej sercu znajdował się Dexter, megalomańskie dziecko geniuszu z tajnym laboratorium za biblioteczką w sypialni oraz Didi, jego głupkowata siostra. Ich starcia, często obejmujące eksperymenty Dextera, zdefiniowały wiele odcinków serialu i zwykle dochodziły do dziwacznych skrajności. Na przykład, gdy Dexter starał się zapuścić brodę, aby pokazać swoją męskość po dokuczaniu Didi, lub kiedy Didi zainspirowała się zakochaniem w Dexterze. Ta rywalizacja między rodzeństwem osiągnęła nowy poziom w odcinku Root Removal. W tym niesławnym odcinku Dexter opracowuje system niegrzecznego usuwania, aby usunąć bardziej irytujące cechy Didi. To przynosi jednak odwrotny skutek, a Dexter w końcu tworzy dwie wersje siebie i swojej siostry. Grzeczną oraz taką, której każde inne słowo jest cenzurowane przez wulgaryzmy. Ten odcinek nigdy nie był wyemitowany. Twórca serialu wspominał o nim od czasu do czasu, dzięki czemu stał się legendą, aż w końcu pojawił się na stronie internetowej bloku programowego. Pomimo faktu, że żadne przekleństwo nigdy nie zostało wypowiedziane bez cenzury, sam fakt ich istnienia był zbyt ciężki dla delikatnych uszu.
Shut up, shut up, shut up! Yeah, here's your fucking apology. I think it tastes like shit. I got to find some fucking food. And go fucking douchebag. Okay.
Krowa i kurczak nigdy nie udawali, że są głupi. Jej tytułowe rodzeństwo, pobudliwa drugoklasistka Krowa i porywczy kurczak z piątej klasy regularnie wpadali w kłopoty, co wyraźnie świadczyło o tym, że są tam, aby rozśmieszać dzieci, a nie zapewniać moralną opiekę. Weźmy na przykład ich wroga, czerwonego, który mógł być diabłem, ale najbardziej znany był z tego, że nie nosił spodni. Istniała jednak granica, której cenzorzy nie chcieli przekroczyć. I Krowa i Kurczak znaleźli ją w odcinku Buffalo Gals, siedmiu solidnych minutach lesbijskich żartów. Na tym, szczerze mówiąc, składa się cały odcinek. Motocyklowy gang krótkowłosych, wytatuowanych kobiet, które włamują się do rodzinnego domu. Nic dziwnego, że ten odcinek napotkał opór ze strony dyrektorów sieci, chociaż żyje w bardziej szkicowych częściach internetu.
I can't wait to come on sale. Hey, who's your barber? What do you want, heifer?
I, um, I, I have this?
Tiny Toon Adventures było znane z cierpkiego podejścia do konwencji kreskówek. Babs, Buster i reszta gangu regularnie wyśmiewali oczekiwania i tropy tego medium. Twórcy kreskówki posunęli się za daleko w jednym niesławnym odcinku z jednym piwem. Odważna kaczka idą na wicher, kiedy piją tylko jedno piwo po raz pierwszy. Szybko zmieniając się z dzieciaków z szeroko otwartymi oczami do głupków z zarostem, które niewyraźnie pytają koleżanki z klasy i zadają całkiem kontrowersyjne pytania. Pomimo faktu, że Buster otwiera eskapadę, mówiąc wprost, w tym odcinku pokazujemy zło alkoholu, a kończy go pytaniem, czy mogą zrobić zabawny odcinek jutro. Teraz, gdy pouczyli dzieci, jedno piwo było zakazane do dwa tysiące trzynastego roku, kiedy to w końcu znalazło się na D V D. Niech to będzie lekcja dla animatorów na całym świecie. Nie próbuj uczyć cennych lekcji.
A little, a little ride. Do you mean like steal the car? Risk going to jail? Sounds like fun. Cool, man.
Od debiutu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku Gargulce zyskały oddanych fanów dzięki złożonym wątkom, płynnej animacji i poważnej historii. Jako seria przygodowa akcji opisująca życie gargulców, które ożywają nocą, aby chronić miejsca oraz ludzi, których kochają. Seria poruszała takie tematy jak sfrustrowana miłość, przestępczość miejska i chciwość korporacji. Ta gotowość do chodzenia w intensywne miejsca sprawiła, że gargulce stały się trwałym hitem, które żyją w komiksach cosplayowych do dziś, ale w umysłach dyrektorów sieci również przekroczyli granice. Odcinek pierwszego sezonu, Deadly Force, to pełna współczucia, choć surowa opowieść o bezpieczeństwie broni, w której kochający zabawę gargulec Broadway przypadkowo strzela do ludzkiej detektyw Elizy z jej własnej broni. Jest ciężko ranna i ledwo przeżywa pogotowie, a Broadway rozpoczyna szaloną, pełną poczucia winy krucjatę przeciwko broni. Ostatecznie wyciągnięto bardzo ważną lekcję na temat bezpiecznego obchodzenia się z bronią palną, ale dopiero po tym, jak ekran wypełniły graficzne, zakrwawione kadry Elisy z kulą w brzuchu.
Stupid of me.
Elisa was shot. And the human responsible is in this building. Come! There's no more time for talk.
Deadly Force został na jakiś czas wycofany z rotacji, a kolejne transmisje na kanałach spin-offowych zmieniły scenę tak, że widać tylko udręczoną twarz. Niezależnie od tego, personel pozostaje dumny z wiadomości, którą wysłał na temat przemocy z użyciem broni w tym odcinku i wspierają ją jako wnikliwe badanie broni palnej i jej niewłaściwego obchodzenia się z nią. Anglojęzyczna wersja Czarodziejek z Księżyca ocenzurowała tyle rzeczy, że zasługuje na oddzielny odcinek. Wiele z tych zmian stało się niesławnych. Sailor Uranus i Sailor Neptune, pierwotnie kochanki, zostały zamienione na kuzynów, a wiele przypadków domniemanej nagości zostało usuniętych. Zanim jednak dokonano wielu z tych niesławnych wyborów, wypuszczono dwuczęściowy finał pierwszego sezonu. Moment, w którym rzekomo schwytane Sailor Scouts pojawia się obok Sailor Moon, aby zaoferować upiorną zachętę, nieco mylącą dla obcojęzycznych dzieci. W porównaniu z przypadkowym kazirodztwem Urana i Neptuna, Dzień Przeznaczenia wygląda nijako.
あら、なんかこれおいしいわ。
Jeżeli chciałbyś więcej materiałów tego typu, nie zapomnij ocenić filmu i go skomentować. A jeżeli dotarłeś do końca materiału, to zostaw komentarz o treści kreskówki.